Albo zrobić nas jakiś głośny hałas. O. <laughs> No, dziękuję, jeżeli to ty zrobiłeś. Czy rozstrzelano was tutaj?
Jestem z tysiąc dziewięćsetnego roku.
O ku, nieźle, no to mamy konkret. Witam, witam. Dzisiaj jestem razem z moją żoną, kolejny raz. I ten, dzisiaj jesteśmy w takim miejscu, byłem już tutaj wcześniej, ci co oglądają mój kanał już długo, to mogą się domyślić tego miejsca. Jest to określone jako Leśny Dwór. Dwora jako tako już nie ma, bo się tutaj zawalił, ale jest to takie pomieszczenie, jak widzicie. Powiem szczerze, nie wiem na, na, do czego to służyło tutaj. Jest tu, to są to takie różne wejścia, wyjścia. Jest, ale tu nie można nigdzie przejść, o tyle wam powiem, tam to wszystko zarośnięte jest. Ale czemuśmy tutaj przyjechali? No, bo ostatnio tutaj działo się bardzo dużo, bardzo dużo odpowiedzi było. Mm, jakby jeszcze z czasów wojny, że ktoś tu został pomordowany, wiadomo, te tereny były, należały do Niemiec. Po tym jak Armia Czerwona tutaj e, też mm, wkroczyła, no to wiadomo, że rzeczy się działy dziwne. Mm, I zarejestrowaliśmy głośny E V P. Możecie to teraz posłuchać.
Kto jest martwy?
Twój.
To jest groźny.
Więzienie znowu.
Kto jest martwy?
Twój.
Jak słyszeliście, no E V P było naprawdę głośno z różnych kamer i myśmy tego nie słyszeli, nagrało się to bardzo głośno. A więc nie przedłużając już, wyciągam tutaj Spirit Trackera i zobaczymy, czy znowu zarejestrujemy to, co ostatnio. Oczywiście zapraszam na ten film e, ostatni, teraz na górze wam się pojawi link. Zapraszam do odcinka. Czy jest tu ktoś, kto chciałby się z nami skontaktować? To już, już się zaczyna, zobaczcie, wieś.
Wieś.
Tak, jesteśmy na wsi. Z kim rozmawiam?
Daj mi coś jakoś.
Z kim rozmawiam? Jak masz na imię? Pamiętacie mnie? Byłem tutaj już kiedyś. Ostatnio mówiliście, że tutaj doszło do zbrodni, że cierpicie, cierpieliście. Czy jest tu tutaj ktoś jeszcze z, z tych dusz, które rozmawiałem wcześniej? Czy jesteście tutaj dalej?
Czy potraficie się zbliżyć do mnie? Do tego urządzenia? Z zieloną lampką. Jak na razie cisza. Musimy chwilę poczekać. Ja mam na imię Paweł, jest moja żona Agata ze mną. Pragniemy nawiązać tylko kontakt z wami. Jesteś tu bezpieczny.
Jesteś tu bezpieczny.
Dziękuję bardzo. Z kim rozmawiam? Czy byłeś mieszkańcem tego dwo- dwora? Dworu?
Zrozumienie.
Tak. Ty rozumiesz mnie, ja rozumiem ciebie. Czy doszło tutaj do jakiejś zbrodni? W czasach wojny? Zapytać.
Zapytać.
E, no pytam, pytam właśnie, zapy- pytam was, e, pytam ciebie, czy doszło tutaj do zbrodni? Postawię tutaj takie urządzenie. Jeżeli potrafisz, zbliż się do niego. Dotknij go.
Archanioł.
Archanioł. Czy potrafisz się zbliżyć do tego urządzenia, które tam postawiłem? Albo dotknąć tej, kule, tej piłeczki. Zapytam jeszcze raz, czy doszło tutaj do jakiejś zbrodni? Co tutaj jeszcze robisz? Jak masz na imię, możesz mi się przedstawić? Cisza, jak widzicie na razie. Czy jesteś tutaj jeszcze ze mną? Czy pamiętasz mnie? Z kolegami tutaj byłem ostatnio.
Opóźnienie śmierci.
Czyli zmarłeś tutaj, tak? W tym miejscu. Czy zmarłeś w tym miejscu?
Tak, jest to telefon. Przez to słyszymy cię. Możesz kontaktować, komunikować się z nami. A czy potrafisz podejść do mnie? Dotknąć tego urządzenia, które ma prawe ręce? Stanąć przede mną. Potrafisz to, potrafisz to zrobić? Albo zrobić nas jakiś głośny hałas? O. <laughs> No, dziękuję, jeżeli to ty zrobiłeś. Teraz proszę zbliż się do mnie. Zło...
Złowroga śmierć.
Mm, już się zaczyna. Ja też nie pamiętam, co ostatnio było, ale też było o tej śmierci dużo było. Naprawdę było dużo o śmierci i... No i o śmierci. Właśnie tam kilka razy nam padało. Chociaż nie pamiętam teraz, co, co, co tam było. To widzowie też możecie sobie porównać te odpowiedzi, które są teraz, a co były wcześniej. No, się zaczęło coś dziać, jak widzicie, słyszycie. To samolot chyba leci. Czy to ty wydajesz czas te dźwięki tutaj, które słyszymy? Tu przyszli, strzeliśmy, tu się nic nie działa. Jak na moją komendę, to na nas się zaczęło coś dziać. Czy to twoje dźwięki tutaj słyszymy teraz, tak? A nie, to było z mojej latarki chyba. Chwileczkę. Ja z latarki, to nie. Fałszywy alarm. Zbliżyłem do latarki za blisko. Jaka śmierć? O jakiej śmierci mówisz? Czy ta śmierć nastąpiła podczas działań wojennych? Czy rozstrzelano was tutaj?
Jestem z tysiąc dziewięćsetnego roku.
O ku, nieźle, no to mamy konkret, czyli jak ten dwór prawdopodobnie istniał.
Jasny gwint.
Ja wam powiem tak, my, my nie wiemy po prostu, kiedy ten dwór tu istniał, ale no jak wiadomo, dwory nie istniały <laughs> raczej, no to jest normalne, no, tysiąc dziewięćset roku.
Tak, tak, tak.
Miło mi to słyszeć.
A jak ci na imię?
Właśnie, jak się nazywasz?
Jak masz na imię? Ja mam na imię Paweł, jest moja żona Agata. My tu tylko przyszliśmy z tobą porozmawiać, nawiązać kontakt.
Nie idź tam.
A ty się, a ty się ruszyłaś akurat.
Nie, nigdzie już nie pójdziemy.
Nie, stoimy w miejscu. Wiemy, że budynek tutaj się zawalił, tak, ten cały dwór. Jesteśmy. Do czego służyło to miejsce? To muszę się już...
A jesteś z tysiąc dziewięćsetnego roku, a wiesz, który rok mamy teraz?
Przeklęta ziemia.
Przeklęta też żeśmy to mieli to wcześniej. Jak widzicie, słowa się powtarzają. I znowu tutaj obala to mit, że on wyrzuca losowe słowa. Jak wyrzucał losowe słowa, to teraz by się nie powtórzyły te same słowa. A była też na pewno przeklęta ziemia ostatnio. Dlaczego ta ziemia jest przeklęta dla ciebie? Patrzcie, myszka, myszka.
Tak, no. A.
Mm.
Jezu. <laughs>
<laughs> Dlaczego jest ta ziemia przeklęta dla ciebie? No wiadomo, że wydarzyło, no a nie wiemy co nie.
Coś na pewno tutaj się
Uwierz nam.
Uwierz nam. No wierzę wam, wierzę wam. Ty nam odpowiadasz swoją historię, musimy ci uwierzyć. I wierzymy. My nie znamy historii tego miejsca. Poczułem zimno. Przeciąg, nie wiem, czy przeciąg jest. Ale poczułem zimno. Stoisz za mną? Jesteś tutaj? Koło nas? Czujesz, ale nie wiem właśnie, czy to teraz ciężko powiedzieć, czy to przeciąg. Powiedzieć, że na dworze jest dwadzieścia trzy stopnie. <laughs> Znowu się to włączyło. Nie wiem, czy bateria jest słaba. Nie wiem, nasłuchuję. Już. Albo, albo ta mysz, albo ta mysz, ale to było za nami teraz.
Nie no, no.
Kudujmy się.
No bo ona tu biega.
Biega? O, myszka, nie strasz nas. Jeżeli jesteś tutaj i czuję cię, to zbliż się do tego urządzenia. Dotknij go.
Tutaj.
Tutaj, tak, tutaj. Proszę, potrafisz się zbliżyć do tego urządzenia? Do jakiej zbrodni tutaj doszło? Do jakiej tragedii tutaj doszło? W tym dworze. Możesz nam opowiedzieć tę historię?
Dotkniemy cię.
O kurde. Dotknijcie tego urządzenia, proszę. Nie, nie dotykajcie, dotknijcie tego urządzenia.
Mnie też nie dotykajcie.
Hm.
Nie wiem tylko.
Aha, właśnie, nie wiem do kogo to... Tylko tego urządzenia dotknijcie. Albo tej piłeczki tutaj, tę piłeczkę. Zobaczcie, tutaj jest ta taka piłeczka, dotknijcie jej.
Nie wiem, czy ja nie miał wtedy tych skoków, chyba mi się wydaje, miałem skoki do, do ostatnim razem. A potrafisz jeszcze raz zrobić ten hałas jakiś dla nas? No to wtedy nie była mysz, bo to coś spadło. To jest tyle gruzu wszystkiego, czy potrafisz tutaj energia. Hmm.
Energia.
Możesz pobrać energię, z, tutaj jest, żona ma latarkę, tam jest energia, tam jest taka bateria, w środku możesz pobrać z niej energię. Z mojego urządzenia, z mojej kamery możesz pobrać energię, możesz pobrać z tego urządzenia, które tutaj mam. Fałsz? Fałsz. Mhm. Możesz pobrać tutaj energię z tych urządzeń, które mamy. Zrób to teraz i zrób, i użyj tej energii, żeby zrobić hałas na nas głośny. Jak zmarłeś? Czy jak zmarłeś, może pamiętasz?
Jest zmiennokształtny.
Mm, znowu. Jak zmarłeś, pamiętasz? To żeśmy mieli lepszy ten kontakt. Więcej było tych odpowiedzi. Że potrzebujesz więcej energii, tak jak mówiłem już wcześniej, możesz pobrać z tych naszych urządzeń. Jak na razie znowu. Tak się to odzywa, odzywa, a potem...
Tak, ale mnie to martwi właśnie, jak nastaje taka cisza.
Mm. A czuję się, jakby myśmy tu nie byli sami. Czuję taką obecność kogoś.
Nie, nie wiem.
Widzisz tutaj nas?
Proszę się cofnąć.
O kurde. Gdzie się mamy cofnąć? W którą stronę? Tutaj? Do tego wejścia? Jest jakieś wejście, zobaczymy, co tu jest nawet jeszcze. Gdzie to jest wszystko zarośnięte. I prawdopodobnie tam był ten pałac gdzieś tam. Znaczy pałac, dwór, bo to nie pałac, dwór.
On przychodzi.
O kurde. Kto przychodzi? Kim on jest? Czy jest on złym? Czy jest on złym?
Kim on jest? Może przez radio. Jak, przeważnie jak radio puścisz, czasami się przyciąga.
Czy cię przerażam?
Nie przerażasz mnie, nie. Ja się ciebie nie boję. Nie widzę cię. Nie przerażasz mnie. Nawet jakbym się pokażesz, też mnie nie przerazisz. Ja się nie boję.
Lalka.
Lalka. Jeżeli jesteś tutaj, to dotknij tego urządzenia, które postawiłem na tej cegle. Na dowód na to, że jesteś tutaj. Zbliż się do tego urządzenia. Albo tej piłeczki tam dotknij jej. Wtedy będę wiedział na sto procent, że tutaj jesteś. Jesteś tutaj? Czemu przez to urządzenie? Cześć wszystkim. Cześć, witam. Wit-, witam was. Kim jesteś? Czy byłeś mieszkańcem te, tego dwora? Dworu. Jestem obrońcą, o kurde. Ale czego obrońcą? Czego obrońcą? Czego bronisz? Rycerzem? Nie, rycerzem? Nie. Rycerzem? Ale... Czego bronisz? Tego miejsca? Czy bronisz tego miejsca? Czy byłeś żołnierzem? Nie. Nagle, nagle, nie? Nagle musiałeś bronić tego miejsca może. Tak? Musiałeś go bronić nagle. No, nie wiem, czy to chodzi. I co, zmarłeś tutaj podczas obrony tego miejsca, tak?
Ile ludzi tutaj poległo? Ile ludzi tutaj zginęło? Jest słabo, no, to słabo za bardzo mówię już. E, dwór już nie istnieje. Dwór już jest zawalony, nie pójdę tam. Dwór już nie istnieje. Jest mi z tego powodu przykro. Czy widzicie nas? Nic nie ma na zero siedem, ale przedtem my też chyba nic nie mieli. No, ci powiem, ciężki ten kontakt. Wtedy był dużo lepszy ten kontakt. Jeżeli jesteś tutaj, zrób do nas głośny hałas w tej chwili. Proszę. Coś ślimak chodzi.
Moje serce się poddało.
Mhm. Twoje serce się poddało i z... zmarłeś, tak? No ale teraz nie wiadomo jak. No. To już wiemy, że tutaj zmarłeś. W którym roku nastąpił ten atak? Pamiętasz? W którym roku musiałeś tutaj bronić tego miejsca? Czy pamiętasz? Możesz wybrać datę, cyfrę. Który to był rok?
Jest jasne.
Jest jasne. Dla mnie to nie jest jasne. Ja nie wiem.
Nie znamy historii tego miejsca. Musisz nam ty powiedzieć.
Było zimno, zaś jest ciepło. Jesteście tutaj jeszcze z nami?
Jak masz na imię?
Ja mam na imię Paweł, jest ze mną żona, żona Agata. Agata ma w ręce te urządzenie, przez które cię słyszymy. Jak ty masz na imię? A nie, na imię nie padło, nie?
No nie.
Nic nie padło. No, jak macie na imię? Proszę, przedstawcie się. Wymierz ze słownika. Chyba że tam nie ma akurat tego imienia, no ale może też nie być tego imienia, to już może może być problem.
Jest ciemno.
No jest ciemno, tak? Jest noc.
Przychodzimy do Was w nocy. Mam w ręce takie urządzenie teraz. Jeżeli wpłyniesz na nie myślami, pokaż nam swój obraz. Będę widział twój obraz. Będę widział to, co ty widzisz swoimi oczami. Wpłyń na to urządzenie. Nic. Nawet na Sirze nic nie ma. Nie ma.
Jeszcze przekazać to, to teraz.
Start. W S L S-ie też nic nie ma, kompletnie nic, nawet zobaczcie tych ruin, tego wszystkiego nic nie wykrywa. Kompletnie nic nie ma, nawet tych słupków nie ma, nic.
Mhm.
Kompletnie nic nie wykrywa. Teraz coś, ale to wiadomo, że to, ale nic, w zasadzie nic nie ma.
No, ciekawe, ciekawe.
Ciekawe.
Znaczy się ciekawe odpowiedzi e, nie za wiele, ale ten, e, jestem z tysiąc dziewięćsetnego roku, to ciekawe było i nawet jak na dworek to, to mogłoby to pasować.
Ja, to by pasowało wszystko, no. Pasować.
E, o tym obrońcy, no co prawda nie wiemy, bo temat nie był rozwinięty, nie wiem dokładnie, co miał na myśli, ale takie dosyć e, ciekawe, no.
Mm.
Nic, nic o tym miejscu nie wiadomo, więc y,
Myśmy mieli dużo, dużo w pierwszym miesiącu. No. Ciężko też stwierdzić.
y, nic y, ty sobie nie dopasujesz, nie? Jak, jak y, rozmawialiśmy.
No. Jesteś tutaj jeszcze z nami. Jeżeli coś, to możesz, ostatni masz szansę na przekazanie nam tutaj, na powiedzenie nam czegoś. Ostatnia szansa, bo już odchodzimy stąd.
Nie wszyscy.
Nie wszyscy. A co nie wszyscy chcą nam tutaj powiedzieć, tak? Nie chcecie nam przekazać nic.
To dziękujemy za odpowiedzi. Pozostańcie tutaj, nie podążajcie za nami. Nie macie do tego prawa. Z tego miejsca będziemy się już z wami żegnać. Jak widzieliście, no odpowiedzi były. Były, no za pierwszym razem, zapraszam jeszcze raz do tego mojego pierwszego filmu, były dużo, dużo więcej tych odpowiedzi było, ale z tego, co mi się wydaje, one się tutaj powtarzały. Ta przeklęta ziemia.
Może coś się uzupełniło z tego.
Nie wiem, muszę po prostu to przejrzeć jeszcze raz. Na tych tysiąc dziewięćsetnego roku chyba mi się to nie padło wtedy.
No, bo ja nie pamiętam, co tam miałeś.
No tak jakby doszło tutaj do czegoś, nie? Jakby na, na jakieś napaści czy coś, bo znowu to obrońca, przeklęta ziemia, nie? Że tutaj, no na tym pierwszym razem też żeśmy mieli podobne, tylko więcej było tego.
Mm.
Znaczy więcej wskazywało tych słów, które nam padały na to, że tutaj po prostu doszło do jakichś, e, no, morderstw, o, także tak powiedzieć. No, ale tak mam nadzieję, że wam się podoba film z tego miejsca. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Może macie jakieś własne przemyślenia na temat tego tutaj odcinka. Jak wam się podobał film, dajcie łapkę w górę. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale i chciałbyś więcej takich fajnych wypraw zobaczyć, dawaj suba i co? W następnej takiej wyprawie mrocznej. Na razie, cześć, hej.
Cześć.